Dzidek, reprezentacja bydgoskiego drillu. To złodziejskie kroniki, klimat B D G, każdy małolacik był w tej grze, każdy miał plecak, każdy go zapełniał, ze sklepu wychodził albo wybiegał, szedł do Żyda, by zarobić na potrzeby. Konkurowaliśmy ze sobą, nawet wtedy od dzieciństwa lepiej walił co kto. I tak mijały miesiące, tak to szło, z czasem każdego zawijali. Z czasem wychodzili i się powalali, znany schemat. Kreska, maszyna, dziś bym zagrał spokojnie pijąc Jack Daniels Drina. Za krzywe akcje były szybkie rozliczenia. U nas w Bydgoszczy ludzie honoru sumienia miłują bliźniego, jak przykazane było, nie pozwalają na to, by kurestwo się szerzyło. To złodziejskie kroniki, opowieści z B D G. Poznajcie ten klimat, mówię o tej grze. Każdy dobrze wie, że u nas hardkorowo, zdaję ci relację, walka, walka, słowo. To złodziejskie kroniki, opowieści z B D G. Poznajcie ten klimat, mówię o tej grze. Każdy dobrze wie, że u nas hardkorowo, nie zdaję ci relację, walka, walka, słowo. Wszystko walone, kupowały różne osoby, dilerzy, zwykli ludzie i przedsiębiorcy, dozorcy. Mieli problem z nami, bo nie mogli złapać. Często chcielibyśmy za przestępstwo siedzieli, dostawali wyroki, a nie wynosili asortyment na duże kwoty. Takie to roboty były. Ja wyniosłem z tego patent na życie. Złodziej zawód, kolego, sposób na życie przez trzynaście lat. I tak poznawałem świat. Wyjazdy, powroty, melanże, odbieranie floty, oszczędzane kwoty, kłopoty przez kamery, jebana inwigilacja. Nie złapali na gorącym tylko przez społeczniaka. Tajniaka na swym karku miałem, gdy było grubo. Dzisiaj, koleżko, nie żyje chudo, to złodziejskie kroniki.